Matki Śnieżne. Spektakl Teatru Śląskiego. Manifest macierzyństwa. Mamusia, mama, matka. Jest ta sztuka, to jest ten wielki pomnik dla, no właśnie, dla macierzyństwa, a może dla człowieczeństwa. Radości i smutki, dylematy, problemy macierzyństwa. Spektakl stworzony przez kobiety, grany przez kobiety, a na widowni prawie połowa to mężczyźni. Jednocześnie jest to obraz dzisiejszego świata, dzisiejszych realiów, dzisiejszych koncepcji. Macierzyństwo, być czy nie być matką? Oto jest pytanie. Jaką być matką? Jaką nie być matką? Przecież każdy z nas ma matkę. Nawet jeśli nie ma. Spektakl bardzo gęsty, dopracowany, jeśli chodzi o słowa. Mnóstwo monologów, dialogów. Tutaj nie ma za dużo, że się tak wyrażę, przygód bohaterów, ale mnóstwo się dzieje w opowieściach, w przygodach, w świadectwach. Wyobraźnia, pamięć pracuje nam na pełnych obrotach. Spektakl warty polecenia, bardzo dobrze dopracowany. W minimalistycznej formule, natomiast gra aktorska i scenariusz tutaj wynagradza. Brak fajerwerków. Czemu śnieżne matki? No bo, no właśnie, jest to taki symbol ideału i tego, że łatwo rozplamić. A czemu tu nie ma ojców? No, to widocznie taka intencja autorek, że ojciec został tu.